Jaki mamy grill do kampera? Zaraz wam pokażę. Powiem wam, że wszystkim pasuje, nawet tej wronie tutaj. Pokażę, że się dobiera do niego. O, tam jest ptaszysko. Już próbowało otworzyć go. Teraz będzie taka wrzutka, jak on był rozpakowywany. Więc w naszym przypadku wybór, wybór padł na grill gazowy. Jest to malutki grill. Pasuje z tymi, znaczy działa z tymi samymi kartridżami, co miałem do kuchenki. I teraz e, sprawdzimy, jak się sprawuje w terenie, bo próba domowa wypadła pomyślnie. Zestaw prezentuje się tak i zasilane jest e, takim gazem. Gaz wkręcam od spodu, e, dokręcam również nóżki i grillek działa. Grillek sobie radzi. Od spodu widzicie wodę, tam trzeba nalać sobie wody, żeby cały tłuszcz kapał prosto do niej. Tam się zbrylał i dzięki temu można wylać to wszystko i nie trzeba go czyścić. I też się nie opala za bardzo. To kopcenie bierze się z tego, że tłuszczyk kapie na płytę pod spodem. Jest jak jest. Jednym słowem polecam tego grilla ze względu na jego mobilność. I bo lubię grille. Do następnego.